Witam Was serdecznie, moi mili, nooborys z tej strony. Dzisiaj po raz kolejny będziemy się przyglądali grze The Beast. Mam dla Was fajny poradnik dotyczący 7 najlepszych broni, które zdobędziecie już po misji Bezpieczna Przystań, czyli po pierwszej misji, jaką będziecie mieli z Oliwią. Robicie tą misję i idziecie tym szlakiem, który właśnie macie pokazany na minimapce. Będziemy szli od punktu pierwszego do punktu siódmego, aż zdobędziemy wszystkie 7 broni. Potem, jak już zdobędziemy te bronie, możecie śmiało robić sobie misję główną, ale to da Wam niezłego kopa, niezły start naprawdę na początek. Strzelba jest mega kozacka, rewolwer naprawdę bije bardzo porządnie, jeden strzał, zombiaki padają, pistolecik oczywiście super sprawa. Rakieta Iggy, oczywiście jeżeli korzystacie z wichajstrów, to tutaj będziecie mieli sporego boosta, polecam to założyć. Tak samo maczetę Straussa będzie Wam dodatkowo przywracała 25% życia, fajnie bije, można naprawdę świetnie się bawić. Ciupaga, rzucacie, wraca do Was, więc naprawdę fun na start nie z tej ziemi. Zostańcie ze mną do końca, lecimy z odcinkiem.
Halo! Świetnie.
W pierwszej kolejności udajemy się dokładnie tutaj w to miejsce, na most, będzie tam pociąg, dokładnie ciuchcia. Musimy znaleźć zasilania. Podchodzimy do tego wagonu, otwieramy oczywiście naszym kluczykiem, w środku będzie przeciwnik, rozwalamy tego przeciwnika. Teraz udajemy się do głównego wagonu, tam gdzie mamy panel zasilający. Włączamy zasilanie na sterowniku. Obok niego jest kabel. Bierzemy ten kabel i wracamy do tego wagonu. Podłączamy nasz kabel pod napięcie. Za nami otworzyły się drzwi, przeciągamy naszą kartę, wchodzimy do środka i od razu po prawej jest nasz pistolet. Dobra, to lecimy do punktu numer 2. Tutaj musimy pokonać wszystkich przeciwników, których mamy przed bramą, bo jeżeli włączymy zasilanie, to tych przeciwników wyjdzie nam jeszcze więcej, więc rozwalamy wszystko, co się rusza. Teraz podchodzimy do naszego bunkra, który jest obok naszego zasilania i wchodzimy od góry do tego bunkra. Włączamy agregat, bierzemy nasz kabel zasilający, wychodzimy górą i podłączamy nasze zasilanie, które znajduje się obok bramy. Teraz brama się otworzy i czas na show. Rozwalamy wszystkie zombiaki, które są w środku. Oczywiście nie musimy, możemy wejść, otworzyć drzwi. Polecam je oczywiście rozwalić. Idziemy do naszych drzwi, które są na samym końcu i jest tutaj nasz SMG. Dobra, to co? Mamy drugą broń, idziemy teraz do broni numer 3. Nasza trzecia broń jest dosłownie obok, na budynku, na wzniesieniu. Najlepiej wejść na słup energetyczny, przejść po tym słupie energetycznym, wdrapać się na balkon i na balkonie u góry wisi nasza ciupaga. Jest to broń Kratosa, gdzie rzucamy i wraca ona do nas. Dobra, to teraz kolejna broń numer 4. Teraz zmierzamy do tego punktu na mapie. Idziemy po tym miejscu, szukamy małego pomieszczenia na gospodarstwo domowe. Z tyłu za nim mamy kratkę wentylacyjną. Rozwalamy tą kratkę, wchodzimy do środka, odpalamy nasz agregat prądotwórczy, otwieramy drzwi za nami.
Następnie bierzemy kabel i idziemy teraz podłączyć nasze zasilanie. Gdy zasilanie jest włączone, drzwi zapalą się na zielono, wchodzimy do środka i przed nami mamy naszą złotą strzelbę. To teraz idziemy do naszej broni numer 5. To teraz idziemy tutaj w to miejsce. Jest to bardzo łatwa do zdobycia rakieta tenisowa Igi Świątek. Mamy taki budynek, wspinamy się na górę po latarni, będziemy mieli otwarte okno, wchodzimy przez to okno, no i ku naszemu zdziwieniu na ścianie wisi paletka Igi Świątek. Najłatwiejsza broń do zdobycia w grze. To co? Idziemy do broni numer 6. Kolejna broń jest dosłownie obok, jest to rewolwer Świt. Jest to naprawdę porządna broń, która zabija jednym strzałem, jak dobrze przycelujemy. Najważniejsze to znaleźć niebieski dom z niebieskimi drzwiami. Koło tego domu będzie klapa. Otwieramy tą klapę, ale zanim tam zejdziemy, wchodzimy obok przez okno i szukamy toalety. W tej toalecie będzie leżał martwy mężczyzna, który ma przy sobie bezpiecznik. Jak już mamy ten bezpiecznik, to wracamy do naszej klapy. Schodzimy w dół, ładujemy bezpiecznik do naszego gniazdka, otwieramy drzwi i po prawej stronie będziemy mieli safe. Kod do sejfu to 2219. Dobra, jak już mamy nasz rewolwer, teraz możemy iść po ostatnią broń, czyli maczetę. Maczetę Straussa. Ostatnia w zestawieniu jest maczeta Strauss i Broda, która znajduje się na dachu marketu. Należy pójść w miejsce oznaczone na mapce, wejść na samą górę budynku, będziemy mieli zamknięte drzwi. Należy te drzwi otworzyć. Po lewej stronie będziemy mieli pudełko. Teraz niestety najbardziej zmulona część tego całego przedstawienia, bo musimy pudełko otworzyć 77 razy, czyli 77 razy musimy nacisnąć klawisz akcji, by pudełeczko się otworzyło. Jednak opłaca się to i to bardzo, gdyż skrywa on maczetę, jedną z najlepszych maczet w grze. Więc jeżeli zdobędziemy tą broń i mamy to, co wcześniej zdobyliśmy, już na chwilę obecną jesteśmy niepokonani. Mam nadzieję, że udało Wam się zebrać wszystkie 7 broni. Wiem, że niektóre mogłem pominąć, mogłem przeoczyć, mogłem popełnić jakąś gafę. Jest to, pamiętajcie, moje zestawienie 7 broni, które wydają mi się najbardziej rozsądne i najbardziej dynamiczne i zmieniające naprawdę rozgrywkę, żeby się grało nam lepiej. Jeżeli poradnik Wam się spodobał, bardzo proszę zaobserwować kanał, polubić ten filmik i zapraszam w przyszłości. Ja rozpocząłem właśnie nową grę i to będzie mój podstawowy zestaw przetrwania. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.